Coraz więcej zakazów w całej Polsce. Dzisiaj rząd ogłosił zaostrzenie obostrzeń.
One są konieczne po to, żeby opanować tę falę, żeby za 2-3 tygodnie widać wyraźnie, że jesteśmy w innym, lepszym trendzie. Odpowiedzią na to pytanie, co by się stało, gdyby się tego nie udało, widzieliśmy kilkanaście miesięcy temu w bogatych krajach Zachodu, gdzie nie było miejsc w szpitalach.
Dlatego od najbliższej soboty będą obowiązywały jeszcze większe ograniczenia. Najważniejszą zmianą dla rodziców będzie zamknięcie żłobków i przedszkoli.
Rodzice, no wiadomo, rodzice są spanikowani, no bo znowu nie wiedzą, co mają zrobić z dziećmi, czy zostawiać w domu, czy będą mieć zasiłek wypłacany. To są niepokoje, które im towarzyszą cały czas. Czekamy również na decyzje, które zapadną w rozporządzeniu i wtedy będziemy już tak dokładnie mogli się temu przyjrzeć i zareagować.
Opieka dla niektórych nadal będzie musiała być zapewniona. Wyjątkiem mają być dzieci pracowników medycznych i funkcjonariuszy służb porządkowych, m.in. żołnierzy, policjantów i strażaków. Obostrzenia dotkną też sklepy. Te meblowe i budowlane o powierzchni powyżej 2000 m2 zostaną zamknięte. Mają też obowiązywać nowe limity osób w tych sklepach, które nadal są otwarte. W zależności od powierzchni będzie mogła przebywać w nich jedna osoba na 15 lub 20 metrów kwadratowych. Ta ostatnia zasada ma być stosowana również w kościołach. Tak jak rok temu zostaną zamknięte salony fryzjerskie i kosmetyczne.
Klienci dzwonią, dzisiaj było, no spokojnie można powiedzieć, paręset telefonów od klientów, którzy jedni chcą odwołać, jedni chcą się zapisać, jedni się pytają, czy będziemy strzyc, czy będziemy otwarci tak naprawdę, no ale nie będziemy otwarci. Także no, jest faktycznie duży rozgardiaż informacyjny i do tego jeszcze systemy, które używają fryzjerzy do jakby zapisywania wizyt, oczywiście przestały działać, serwery powypadały, więc też nawet nie wiemy, kto jest zapisany w tym momencie.
Jak podkreślali przedstawiciele rządu, sytuacja w kraju jest na tyle kryzysowa, że zaostrzenie zasad jest nieuniknione. Dzisiaj odnotowano ponad 34 tysiące nowych przypadków zakażenia w całej Polsce. Na czele tej statystyki znalazło się województwo śląskie.
Dynamika zachorowań na Śląsku jest bardzo ważnym zagadnieniem i ona doprowadziła do tego, że praktycznie w ciągu ostatnich 2 tygodni województwo śląskie z pozycji mniej więcej średniej w Polsce stało się liderem liczby zachorowań, oczywiście w przeliczeniu na 100 tysięcy mieszkańców.
Resort przygotowuje specjalne rozwiązania dla regionów, w tym organizuje transport pacjentów do placówek w innych województwach. Nie wykluczono też wprowadzenia w całym kraju stanu nadzwyczajnego. Nowe zasady na razie będą obowiązywały do 9 kwietnia.